Możliwe, że cała ta opowieść jest tylko jedną z wielu pokręconych miejskich legend. Jednak tutaj jest to naprawdę mało ważne. W tym wypadku mówimy o dziwnym zbiegu wydarzeń, które, mam nadzieję, doprowadzi cię, jeszcze raz, drogi czytelniku, do straszliwego wniosku, że horror nie zna granic, a żadne ograniczenia nie stoją mu na drodze. Jak kameleon dostosowuje się do obecnych czasów, aby straszyć coraz to nowe pokolenia. Zacznijmy od początku. Znam wielu ludzi, którzy przysięgają, że odwiedzili stronę o adresie blind maiden kropka com. Jeżeli masz zamiar udawać, że rzeczywiście udało ci się dostać na wspomnianą wcześniej stronę, to prawdopodobnie nie masz o niej bladego pojęcia. Mówię to z racji tego, że nieważne jak mocno byś się starał. Twoja przeglądarka nie pozwoli ci na dostęp do witryny. Jest to coś w rodzaju cenzury. Nie pozwoli ci, dopóki nie spełnisz trzech warunków. Sam w domu spróbuj połączyć się z witryną dokładnie o północy. Co więcej, musisz mieć pewność, że ta konkretna noc to nów, a wszystkie światła w twoim domu są zgaszone. To właśnie wtedy, i tylko wtedy, będziesz miał dostęp do witryny. Twoim oczom ukażą się przerażające sceny, które w zupełności, bez zbędnych słów, wytłumaczą hasło, które znajduje się na stronie. Przygotuj się na kompletne, przerażające doświadczenie. Przygotuj się na prawdziwy koszmar. Musisz zatrudnić wszystkie swoje pięć zmysłów, żeby nie kliknąć na przycisk akceptuj. Nieważne, czy zrobisz to umyślnie, czy tylko przez przypadek. Ten błąd może cię kosztować bardzo dużo. Jeżeli jednak powstrzymasz się przed pokusą zaakceptowania, pokaz zostanie zakończony, a w nagrodę będziesz miał dostęp do całego archiwum użytkowników, którzy przybyli tutaj z ciekawości lub też po prostu głupoty. Jednak co się stanie, jeśli przyjmiesz zaproszenie? Krąży legenda o tym, że ku twojemu zdumieniu i przerażeniu na stronie wyświetli się obraz z kamerki internetowej. Niby nic dziwnego, lecz obraz ten będzie ukazywać wnętrze twojego domu i cienistą postać przechadzającą się po nim. Kiedy wreszcie ją spostrzeżesz, będziesz cicho modlić się w duchu, że to wszystko to tylko koszmarny sen, z którego możesz się obudzić, ale nie obudzisz się. Nie obudzisz się, kiedy cień bezszelestnie będzie kierował się do twojego pokoju. Nie obudzisz się, kiedy na ekranie pojawisz się ty, a za twoimi plecami falować będzie przerażająca postać. Nie będziesz mógł obudzić się nawet wtedy, kiedy wreszcie przed śmiercią zobaczysz twarz kobiety, od której nazwano całą stronę Blind Maiden. Tuż przed tym także, jak i tobie, wyrwie oczy.